Dzisiaj postanowiliśmy rozdać miliony złotych, ale oczywiście nie za darmo. Będziemy wyzywać nieznajomych na pojedynek papier, kamień, nożyce. Wygrany otrzymuje zdrapkę za złotówkę. Ale czemu tylko złotówkę? Bo tylko połowa oglądających subskrybuje ten kanał. Także zmień to, pamiętaj, zawsze możesz odsubskrybować. A teraz zapraszam do oglądania.
Łapy.
<laughs> Idziemy.
Patrz, to jest do wygrania 7 koła, czyli szansa jest większa. Bokiem, bokiem.
Papier, kamień, nożyce, pan ze mną zagra? Kurde. Dobra.
Zagramy może w papier, kamień, nożyce? Nie zagramy?
Nie? A, szkoda.
No, szkoda, dziękuję bardzo.
Dzień dobry. Zagra pan ze mną papier, kamień, nożyce? Nie, szkoda.
Witam pana, gra pan może w papier, kamień, nożyce na szybko?
Dzień dobry. Gra pan ze mną papier, kamień, nożyce? Zagra pan ze mną papier, kamień, nożyce? Nie szło nam zbyt dobrze, ale w końcu musiało się to zmienić. Grasz papier, kamień, nożyce? Dawaj, do jednego.
Mama poczeka.
Raz, dwa, trzy. O! Stówka! Nie ma, nie ma. Dawaj, do jednego. Marynarzy.
Lipa. Marynarzyka do jednego, jak wygrasz, dostajesz zdrapkę. Raz, dwa, trzy. Wjechał, nie? Dobra, dzięki, siemano.
Na razie, na razie. Szło nam całkiem nieźle, więc postanowiliśmy zrobić coś dużo cięższego. Zagrać z kimś z zagranicy, ale chyba trochę się przeliczyliśmy. Propozycja szybka. Gramy marynarzyka?
Gramy w marynarzyka, czyli że papier, kamień, nożyce.
Natalia!
Mogę pani jakoś tutaj panu powiedzieć to?
Przetłumaczyć czy coś?
No nie bardzo.
A, no dobra, to trudno.
Mhm. Dobra, to nic, to...
10 minut rozmów i totalna klęska. Ale jak to się mówi, do dwóch razy sztuka.
Zagramy w papier, kamień, nożyce? Papier, kamień, nożyce, wie pan jak się gra? Papier, że jakby do trzech liczymy i gramy w papier.
A few moments later.
To wygra. Kamień, nożyce na szybko?
Dawaj na zdrapkę.
Dawaj, do jednego. Raz, dwa, trzy. 5000 euro! Nie, ktoś tu wygrał?
Nie no, lipa, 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 lipa.
Lipa, nic, dobra, dzięki wielkie.
Dobra. Dzięki wielkie, dzięki.
Siemka.
Nie no, ale serio, goście nam oddał wygraną zdrapkę, nie? Kupimy tutaj jeszcze jedną zdrapkę. Papierkami noże zagramy?
Cholera. Dobra.
Do jednego.
No dobra. A ja nie
Raz, dwa, trzy, czy marynarzyk?
Na raz, dwa, trzy.
Na raz.
Raz, dwa, trzy.
Na.
Wygrałem.
I co teraz dostałam?
Dobra, no nic, no dajesz nagrodę. Dajesz nagrodę.
Masz zdrapkę.
No, co, jak mi...
Nie, 5 złotych.
Tak?
Co?
Jakim cudem?
No bo ja jestem dobra w zdrapce.
O.
Ale nożyce tną kamień!
4,20.
Przypadek, przypadek.
<laughs> Przypadek.
W małym mieście ciężko znaleźć chętnych, dlatego wpadliśmy na pomysł, żeby zrobić to zdalnie.
Świeże uderzy. Gramy w marynarzyka, jak wygrasz, to wygrywasz zdrapkę, a jak przegrasz, to w sumie też wygrywasz zdrapkę. Raz. No, bo jest opuszczenie.
Zdrapki. Nie. Nie, a prawie.
Nie! Prawie dychę!
I prawie ziko. Nie, anaki, anaki, no.
Unlucky, no niestety, stary.
Ty w robocie jesteś? Tak, ty w robocie jesteś.
Ej, stary! Raz, dwa, trzy!
Dobra.
Dobra, jeszcze raz.
Raz, dwa, trzy. Co jest? Ej, Raz, dwa, trzy.
Podwójny remis.
Wygrał.
Dobra.
Wygrał, dobra, wygrał. I wygrałeś?
Gówno wygrałeś. Nie ma słonia. Została nam ostatnia super, hiper, ultra zdrapka, o którą zagramy my. Właśnie gramy papier, kamień, nożyce. Masz wygraną 100 koła i jeszcze plus przez 3 lata 3 koła miesięcznie.
Niemożliwe, pokaż to.
No tak.
Raz, dwa, trzy. Kurde.
1, 1, 1, 0.
Ale stary, znowu nożyce. Dobra. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy.
D.
Ale łatwo.
Bombek! Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jest, czy muszę się zapiąć w tych, nie? W blokach.
Trzeba dobrze stanąć, trzeba dobrze stanąć.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Jest! 1.
Ej, czekaj!
19, 16.
Ej, co Co to jest?
No jakie gówno! Gówno!
Ekstra pensja!
No ale nie wygrałem nic! No.
Nie mogę na to patrzeć.
Tyle. Elo.
Dobra, nała!